Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Cyberpunk 2077 i sobie latamy po mapie i szukamy easter eggów. 65 185. Zasłona przemysłowa, zamknięte, odblokuj. Właśnie otwarliśmy sobie tutaj zasłonę przemysłową, widzimy ewidentnie widzimy tutaj logo samuraja. Jeśli Was interesuje miejsce, gdzie w tym momencie jesteśmy, to jesteśmy tutaj przy markecie. Wystarczy, jak staniecie u góry i zejdziecie po schodkach, nie? Tutaj są schodki i łatwe do znalezienia miejsce, bo tutaj jest policja po lewej stronie, a po przeciwnej stronie są schodki, schodzicie na dół, skręcacie w lewo i tutaj w prawo i możecie sobie otworzyć zasłonę przemysłową. Ewidentnie logo samuraja. Dużo serwerów. Bardzo dużo serwerów.
No i jest.
Co jest?
No kurwa, nie wierzę.
I możemy sobie tak posiedzieć. Tutaj jest wideo slajd twórców gry. Razem z naszym Johnem. Poczekajmy chwilę, czy coś się pojawi na koniec. Bo ewidentnie tutaj ten ekran w pewnym momencie się zapełni. Ciekawe, czy on zacznie wtedy iść z powrotem, czy jak? A zresztą spokojna muzyczka naszego Johnnego w tle nam nie przeszkadza. Strasznie dużo kobiet. To wygląda normalnie jak portal społecznościowy. <laughs> Nie wiem, czy widzicie, ale po prostu ilość kobiet tutaj jest zatrważająca. Ja kumam równouprawnienia w zespole i tak dalej, ale Oby się nie okazało, że te kobiety należały do działu po prostu, który miał pozbywać się błędów i bugów, bo to będą miały tak przerąbane. Czyli to faktycznie jest pokój deweloperski. Jeju, ten pokaz slajdów naprawdę trwa i trwa. Hidden message. <laughs> W lewym górnym rogu ekranu, nie wiem, czy widzicie, tam jest napisane hidden message. A w lewym dolnym jest logo CD Projektu, nie? Hips good. The earth has music. Tamten gość z rybą. Epicki. Jaki wąs. Portal randkowy z deweloperami z CD, tak. <laughs> Dokładnie. Portal randkowy z deweloperami CD Projekt. Do wyboru do koloru płeć, wzrost. Jest ich tyle, że... Widzieliście tamtą panią? Tamtą panią? Widzieliście? Arturia teraz zostali zastąpieni buddystami. Naprawdę to wygląda jak portal randkowy, biorąc pod uwagę, ile tutaj, wiecie, jest osób, zdjęć i tak dalej. Nie, ja kumam, to jest bardzo, bardzo fajny zabieg, bardzo fajna rzecz, umieszczenie siebie w ogóle w grze, całej grupy, teamu i tak dalej, ale biorąc pod uwagę, że każdy umieścił tutaj swoje zdjęcie, które zrobił w jakiej sytuacji chciał, nie? I wygląda jak chciał, no to zrobił się z tego straszliwie taki portal randkowy. I jak się przyjrzycie temu, to widać, że w ogóle większość tych ludzi to są bardzo młodzi ludzie.
Okej, faceci tutaj w większości, widać po nich, że są no powyżej 30, koło 40, nie? No dobra, może przesadziłem, ale powyżej 30 w większości. Natomiast jeśli chodzi o dziewczyny, to tutaj bym powiedział, że jest naprawdę masa tak poniżej 30. Nie, żebym tu sugerował, że CD Projekt się czymś sugerowali, wybierając te kobiety do pracy, ale nie, żebym był szowinistą czy coś, nie jestem, ale no, oglądając coś takiego można nabrać różnego wrażenia. Posiedzimy przy tym, zobaczymy. Pierwszy Azjata chyba. Nie widziałem wcześniej żadnego Azjaty. Z maluchem w tle. <gasps> O. Nie, dobra, faktycznie jest sporo też młodych facetów. Młodych facetów, w sensie no takich znaczy w cudzysłowie początkujących programistów, nie? Można mieć 25 lat i programować od 10 lat, nie? <laughs> Albo nawet od 15. Ale gdzieś widziałem kiedyś zdjęcie, porównanie grupy osób pracującej nad cyberpunkiem, porównanie grupy osób pracującej nad Wiedźminem, nie? I jak było zdjęcie Wiedźmina, to praktycznie sami faceci, a zdjęcie cyberpunka to tam same kobiety. No okej, nie. Internet zawsze do czegoś się doczepi. Nie tylko tobie, Jurbit, one są naprawdę fajne utwory samuraja. <laughs> Przeczytam wam, co napisał Anonim. A nagle koniec gry, bo Vi zostaje zanudzony, albo dostajesz achievement o nazwie Drużyna Cebulaków. I Vi dostaje tatuaż z polską flagą. Dobry patent. Dobry patent. Ale to musi być ciekawe oglądać coś takiego i nagle zobaczyć osobę, którą się zna, nie? Nie wiem, naprawdę nie sądziłem, że tyle kobiet pracowało nad cyberpunkiem.
Aha, dostałem 15 minut temu informację, że Gerwant zasubskrybował kanał. Taki milczący odcineczek. Bardzo mocno mnie ciekawi, czy coś będzie po tym wszystkim, tak? Czy jak przebrniemy przez te wszystkie zdjęcia, to czy coś dostaniemy? Choćby napis dziękujemy, czy coś w tym stylu. Drugi Azjata, którego zauważyłem. Jak biorąc pod uwagę, że to taki duży tytuł, to wcale nie jest dużo, <laughs> jeśli chodzi o ilość Azjatów w teamie. Zazwyczaj jak się czyta jakiekolwiek amerykańskie gry, czy coś od większych wydawców i tak dalej, to tam co trzecie, czwarte nazwisko jest azjatyckie, nie? <laughs> Ruska koszulka. O ja pinkole, ile tego jest? Siedzimy już tutaj 11 minut, a to cały czas idzie. Wyzwanie cierpliwości.
Mniej więcej co 2 sekundy pojawia się nowy slajd, znaczy nowe zdjęcie. Biorąc pod uwagę, że to trwa, załóżmy, 11 minut jak siedzimy, 30 razy 11, no to macie 330 osób. Już. Ciekawe, ile osób wliczają do twórców Cyberpunka. Czy jakby do twórców wliczają się też wszystkie osoby, które, nie wiem, udzieliły głosu, które nagrywały muzykę. Gdzieś tam pewnie w napisach końcowych są umieszczone, ale czy te wszystkie osoby tutaj teraz się pojawiają? Czy może po prostu każda osoba CD Projektu, nieważne czy nawet brała udział w tworzeniu Cyberpunka, tutaj się pojawia? Kolejne dwie osoby z azjatyckimi korzeniami. Tam był Hindus jeszcze, ale... Kolejna, kolejna. Nie, spoko, sporo jest też. Jest wszelaka różnorodność w tych osobach. To zdjęcie było dobre. Tamta dziewczyna na motorze na tym podziemnym parkingu. Było dobre zdjęcie. Ale patrzcie, jaka zarąbista pamiątka dla dzieciaka, nie? Zrobicie sobie zdjęcie i jest z synem i tutaj zostanie wrzucone. I tam mówicie dzieciakowi, nie wiem, za 3-5 lat, jak trochę podrośnie i tato, cyberpunk, taka zarąbista rzecz, a ty tam brałeś udział w tworzeniu tego i tak dalej. Wiem, że na początku była klapa, ale się staraliście i tym podobne, nie? I mówisz, a patrz synu, ty tutaj jesteś, nie? I odpalasz mu to i pokazujesz mu tam, że tam jak poczekasz 14 minut, to zobaczysz siebie na zdjęciu, nie? <laughs> Dobre. Ła, ile to już trwa. Mam nadzieję, że w pewnym momencie się nie zapętliło, a ja tego nie zauważyłem i idą te same osoby. O. I zaczynam się nad tym zastanawiać. A taki troll, nie? I <laughs> puścili jakiś tam pokaz slajdów, który się zapętla, nie? I możesz tak siedzieć bez końca. To by był ciekawy troll.
Albo w pewnym momencie Johnny wstaje i mówi: nie, mam tego dość, nie? <laughs> Gra się kończy. Opuszcza nas, wychodzi z naszej głowy. Czyżby to szło od początku? Chyba tak. Chyba to jest od początku. No. Tak, bo tą kobietę pamiętam. Na 100% ją pamiętam. Ta. Ta i tego typka. Mhm. Kurde, no spodziewałem się czegoś po tym wszystkim. Spodziewałem się czegoś po tym wszystkim, że coś jednak tutaj będzie. Fajnie można sobie spędzić czas z Johnem, ale no spodziewałem się troszkę więcej, nie wiem. Jednakże jak spędziliśmy tutaj tyle czasu, to wyświetli się nam chociaż jakiś komunikat na tym ekranie, na tym telewizorze, że dzięki wielkie za spędzenie z nami tego czasu, mamy nadzieję, że gra ci się podoba, czy coś w tym stylu. A to jest takie Gallery Team. No, Home, Red, Cyberpunk 2000 Gallery Team. No cóż, Easter egg jest, znaleźliśmy go sobie. Dark Places. Tainted Overlord. Overlorda to ja czytam, ale jeśli chodzi o light novel. Below Deck, open the top. Electronic Murder. In vitro Homicide. What? Soft Sys. Stage pierwszy, drugi zakończony, trzeci in progress. And trzeci to znaczy pozbycie się bugów, tak? <laughs> Jest in progress. Dobra. No nie mamy co już tutaj robić, no siedzenie i patrzenie na to nie ma sensu. Dzięki wielkie, mam nadzieję, że taki mały easter egg się wam podobał. Do zobaczyska w jakichś kolejnych takich odcinkach, może easter eggowych, może po prostu z cyberpunka. Do następnego. Na razie, bye. Cześć! Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, czy zainteresować się po prostu kanałem.